Dzień dobry, witam i pozdrawiam wszystkich słuchających. Chciałabym w tym momencie podziękować wszystkim, którzy napisali mi maile lub zostawili komentarze pod moimi poprzednimi filmikami. Wynika z nich jednoznacznie, że większość z Was potrzebuje dostępu do darmowych materiałów do nauki języka angielskiego, ale od podstaw. Zdaję sobie sprawę, że moje poprzednie filmiki mogą być trochę trudne, zwłaszcza jeśli nie jesteście jeszcze na tyle pewni siebie, jeśli chodzi o władanie tym językiem. I właśnie dlatego postanowiłam stworzyć nową playlistę, w której znajdziecie lekcje języka angielskiego od podstaw. I obiecuję Wam, że jeśli będziecie przerabiać te lekcje w odpowiedniej kolejności i z odpowiednią częstotliwością, nauczycie się języka angielskiego. W razie jakichkolwiek trudności lub pytań zapraszam do pisania mi maila na poniżej dany adres. Zanim jednak przejdziemy do wyżej już wspomnianych lekcji, chciałabym udzielić kilku wskazówek, jak skutecznie uczyć się języka obcego. Więc aby nauczyć się języka obcego, potrzeba powtarzać, powtarzać i jeszcze raz powtarzać. Wszystko to, czego się uczymy, każde słówko, każdy dialog musimy powtarzać, ale też musimy go powtarzać i czytać na głos. Bez tego nie nauczymy się języka. Powtarzanie to, czego się uczymy, jest na tyle ważne, że nawet w momencie, kiedy nam się wydaje, że już jakiś materiał opanowaliśmy, że możemy przejść do następnego poziomu, polecałabym powtórzyć jeszcze raz to, co nam się właśnie wydaje, że już umiemy. Chciałabym też wszystkich gorąco zachęcać do korzystania z bezpłatnych internetowych materiałów, takich jak YouTube czy Google Translate. YouTube to źródło wspaniałych środków do nauki języka angielskiego lub każdego innego. Oprócz darmowych lekcji, takich jak moja, możemy tam znaleźć piosenki w języku angielskim, podcasty lub filmiki na dowolny temat, w języku angielskim oczywiście. Google Translate to wspaniały wynalazek, który pomoże nam z przetłumaczeniem wyrazu z angielskiego na polski lub z polskiego na angielski. Ale najlepsze w tym jest to, że Google Translate nawet powie nam, jak dane słowo się wymawia, jeśli klikniemy na zaznaczoną słuchaweczkę. Oprócz tego bardzo polecałabym oglądanie filmów w języku angielskim z napisami lub bez, w zależności od tego, na jakim poziomie jesteśmy, a także do słuchania piosenek w języku angielskim. Jeśli macie jakąś swoją ulubioną piosenkę, bardzo polecam ją przetłumaczyć i nauczyć się jej na pamięć i obiecuję, że Wam się to przyda w późniejszej nauce. Ja też z tej metody korzystałam i dlatego do dziś pamiętam słowa piosenki Last Christmas. Niestety oprócz samych słów tej piosenki mam też traumatyczne wspomnienia związane ze śpiewaniem jej przy całej swojej klasie.
Kolejną metodą jest oczywiście zapisanie się na kurs. To jednak nie będzie metoda darmowa i na chwilę obecną w czasach koronawirusa może to być niemożliwe. Możemy też zatrudnić korepetytora. W dzisiejszych czasach prawdopodobnie będą to lekcje online, aczkolwiek znowu to nie jest darmowa metoda. To by było na tyle, jeśli chodzi o porady związane z nauką języka angielskiego. A teraz gorąco zapraszam do pierwszej lekcji języka od podstaw, a link znajdziecie na dole. Jeśli podobają się Wam moje filmiki oraz chcielibyście dowiedzieć się więcej, zapraszam do dawania łapek w górę oraz do subskrybowania mojego kanału. A teraz pozdrawiam gorąco i życzę udanej nauki.